Moje łóżko. Iniaki, pomasuj mnie. Błagam. Nie przesadzajcie. Przejdzie wam. Naciągnąłem sobie plecy. To Twoja wina. Nigdy więcej Cię nie posłucham. Moja wina? Tak. Spadaj z mojego łóżka. Też się położę. To była ostra jazda. Tu jest list. Słałeś łóżko przed wyjściem? Nie. W domu też nie chcieli. To nie sprzątaczka, bo na drzwiach była zawieszka. Nie przeszkadzać. Dziwne? Daj list. Co to za list? Zobaczę. Nie. Kochany Tomasku Posłałam łóżeczko, żebyś mógł się położyć jak wrócisz Ból brzuszka szybko ci przejdzie Wyszłam z dziewczynami Wpadnę jak wrócę za łuski pilar Twoja ukochana Co ona sobie pomyśli? Posłała ci łóżko Słodkie Masz wspaniałą dziewczynę Już wie, że mnie nie było Co jej powiem? Że zabraliśmy cię do szpitala Wyrzuciliście mi żarcie do łóżka? Nawet nie jadłem śniadania. Nie. A co? Co się stało? Dziwnie się zachowujesz. Strasznie mnie spędzi. Potwornie. Co ci jest? Plecy, wszystko spędzi. Przerażasz mnie, ależ spędzi, pomóżcie mi. Drabcie nie podchodź. Błagam. Jestem bardzo szczęśliwa. Nie mogę w to uwierzyć. Na widok publiczności serce biło mi jak szalone. Coś niesamowitego. Strasznie się denerwowałam, bo nie wiedziałam, czy wyjdziesz. Sądziłam, że nie podołam. Ale czasem przydaje się dobra rada. Ktoś mi jej udzielił i dodał siły. Dzięki, Roberto. Wznieśmy toast. <śmienic> Dziewczyny, co ci jest? Zatchnęło mnie. Co? Słuchajcie, Angel jest zachwycony koncertem. Mamy już sponsora i. co? Ruszamy w turnę po kraju. Niemożliwe. Hermosillo, Guadalajara, Tijuana i wszędzie. Niesamowite. Proszę, zgódźcie się. Tak. Zadzwońmy do dziewczyn na plaży. Co zrobimy? A jeśli tata nie pozwoli jechać? Spytam go jeszcze raz. Zaczekajcie. Słucham? Sabrina do ciebie. Mia, Mia. Mia zaczekaj. Halo. A gdzie on jest?

Tak, ale bez obaw. Przekazałeś mi już wiadomość, że jest tu Bustamante i szuka Diego. Zastrzelę tę kobietę. Przecież oni są pod moją opieką. Tak, ale jeśli im nie pomożemy, to kto? Za te akcje wyłupią mi oczy i wyrzucą ze szkoły na pysk. Spokojnie. Proszę nie krzyczeć i wziąć się w garść. Dobrze. Zastanówmy się. Co powiedział Ci Bustamante? Widziałbyśmy Javiera. Diego musi tu przyjechać, bo ojciec może go szukać w każdej chwili. Powiem mu prawdę. Co takiego? On zabije Diego. Wykluczone. Przykro mi, ale tak zrobię. Nie. To poważne. Profesorze Reverte, miło pana widzieć wzajemnie. Świetnie pan wygląda. Paskudne buty. Czym mogę służyć? Wziąłem wolne i przyjechałem odwiedzić Diega. Gdzie jest? Gdzie? Diego? Pewnie bierze prysznic. W którym pokoju mieszka? Numer 140. Czemu się pan denerwuje? Whisky? Dzięki. Proszę się uspokoić. Pokój. W którym pokoju mieszka mój syn? No więc. Pokój. 122? 100... Chłopcy mieszkają w. Nie ma go w pokoju, ani się nie kąpie. Poszedł zwiedzić hotel, a to ogromny obiekt. Spaceruje po hotelu? Tak, wczoraj się to zgubiłam. Przejdę się. Nie. Zawsze chciałam tego spróbować, nie wolno. Proszę, zabierz rękę. Porozmawiamy o polityce i pana kampanii. To bardzo poważny temat, Leonie. Poszukam Diego w pokoju i w hotelu. Pójdę z tobą. My ja też. Polityka obejmuje wiele kwestii. Policję, obywateli... Diego tu nie ma. Ale Bustamante nie może się o tym dowiedzieć. Kapujesz? Mam zamęt w głowie. Wyjaśnijcie mi, co się stało? I tak nie zrozumiesz. Ale nie mów nic z Bustamante. Dobra. Ale nie traktujcie mnie jak głupka. Chcę poznać prawdę. Powiedz mu. Okay. Dobra. Diego jest w zespole i śpiewa z Miją, Miguelem, Robertą Giovannim i Lupitą. Nadarzyła im się okazja i pojechali na turnę. Ale ojciec Diego o tym nie wie. Jak usłyszy, zabije go. Dlatego utrzymywali wszystko w sekrecie, rozumiesz? Diego nie wie, że jest tu jego stary. Już go powiadomiłyśmy. Mamy nadzieję, że przyjedzie. Ale nie mamy dużo czasu. Spoko. Pomogę Diego. W serio? Super. Nie wiedziałam, że go lubisz. Co zrobimy? Mam plan. Świetnie. Chodźmy. Nic z tego nie rozumiem Polityka to zagmatwana kwestia Dzięki Ale staram się wyrażać jasno I tak nic nie kapuje Kompletnie? Nie Uważa mnie pan za zwykłego polityka? Skądże, ale jestem tępy Co z Diego? Znalazłeś go? Ukrywasz coś? Mów Wstydzę się profesora. No wal śmiało. Naprawdę? Diego nie ma w pokoju. Jak to? Jest w pokoju obok. Z dziewczyną. Wspaniale. Prawdziwy wilk na wady. Moja krew. Otworzył mi w slipkach. Był zarumieniony i drżał. Z gorąca? Ładna ta dziewczyna? Znaleźliście Diego? Jest zajęty. Ma ważne sprawy. Tak? Chodźmy, Javiero.